W kolejnym odcinku kursu, jeżeli tak to można nazwać, w Javie Window Builderze i dzisiaj pokażę, jak zrobić JSpinnera. Stwórzmy sobie nową klasę JSpinner Demo. Oczywiście w Window Builderze. Przejdźmy do zakładki Design. Weźmy sobie Absolute Layout i wybierzmy sobie JSpinnera. Rozszerzmy go. Dodajmy przycisk. Nazwijmy go. Dodajmy łacin preformeda i proste. Piszemy sobie spinner kropka get value jest równe z dwójką, to wtedy label kropka, nie, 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 tak się nie zadziała. Ale co zrobię labela? A po prostu wyświetlę system out printa sys out, no że 2. No. Co tu jest nie tak? Jeszcze raz. Int i równa się spinner kropka get value. No tak. Tu jest błąd, trzeba to zmienić. Dobra, tak. Insert. Co to jest nie tak znowu? Nie wiem.
Tak można? I proste. Oj, co znowu źle zrobiłem? No tak. No i kropka equals 9. No. Teraz zobaczmy, czy nam to działa. Powiększę sobie konsolę. Dobra. Uruchomiło się. Dobra, mamy to. 7 nie działa, ale za to 9 już działa. Ok. Trochę się zagapiłem, bo zapomniałem, jak to się robi. Ale mniejsza z tym, bo wracam do świata żywych. Jeszcze dajmy sobie tego. State changed. Nieważne. Add event handler. Input. State changed. No to wtedy możemy sobie teraz wyświetlić kropka out kropka println spinner kropka get value. No. Możemy sobie jeszcze jedno set value wykonać, z tego co mi wiadomo. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ale jak to chcę. No, teraz nam pokazuje normalnie value. No. No i dobra, to by było już na tyle. Teraz tego nie widać, ale mniejsza z tym. To by było już na tyle i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!